A tak? No to
Ja chciałem powiedzieć jeszcze trzy słowa od siebie. Pierwsze słowo jest takie, że ja się nazywam Cieniu i serdecznie zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama, YouTube'a i tak dalej. To trzeba wpisać, trzeba wpisać po prostu Cieniu i będzie mi miło was zobaczyć. Słucham? Poczekaj, nie. Dobrze, zaraz to załatwimy. Nie przejmujmy się. To jest noc pełna wrażeń. Wiem. Teraz grasz na powietrznej. Gitarze. Ale no dobrze, teraz grasz na powietrznej, a normalnie grasz na swojej. Posłuchajcie. Yy, druga rzecz jest taka, że serdecznie wam dziękuję za wszystkie śpiewy, obecność i za dobrą atmosferę. Dzięki, Wrocław! A trzecia sprawa jest taka, że dziękuję wam za każdą złotówkę. Dwa, pięć, dziesięć, tyle ile wrzuciliście albo wrzucicie do mojego futerału. Jesteście kochani, sprawiacie, że moja pasja staje się moją pracą i to jest największa gratyfikacja, jaką mogę dostać od was. Dziękuję wam bardzo serdecznie, jesteście najlepsi. I pytanko szybkie, zaśpiewamy jeszcze raz? Żegnam was, już wiem. Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam, o tak, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was. A ja mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze nie raz. Z tej strony Cieniu. Trzymajcie się, dzięki. Dobrego wieczoru, cześć!
Nie było więcej, nieładnie.